Wykorzystujemy te możliwości skrupulatnie. Staramy się rozwój województwa równoważyć, rozkładać akcenty tak, aby te przyrodzone wartości ziemie, miasta, gminy mogły wykorzystywać. Tak stało się w Uniejowie. Tutaj pod nami jest skarb, geotermalne źródła, źródła o właściwościach leczniczych, źródła, które kiedyś zaczęto próbować wykorzystać do ogrzewania, a później dzięki pomysłowości, inicjatywie władz samorządowych, pana burmistrza, mieszkańców, ten pomysł zaczął się rozrastać. To, co dziś widzimy, zmodernizowane drogi, kasztel rycerski, boiska ogrzewane wodą geotermalną, odbudowany skansen, wspaniały hotel, w którym mieliśmy okazję gościć, baseny geotermalne, obok których przechodziliśmy, wspaniale urządzony, sąsiadujący z zamkiem park, czy wreszcie to miejsce, to owoc tej pracy, tych zmian, dowód na to, że próbujemy o swoich małych ojczyznach, o regionie myśleć.
No tutaj zamek od średniowiecza miał silną załogę, więc
No. Ale macie jakąś taką, jakiś
broni, zbroję, tak, jak najbardziej tutaj też mamy dużą pomoc.
zbroję, tak? No. Tu pod Grunwald też jeżdżą, czy nie?
Tak, oczywiście byliśmy w tym roku po poprawnej stronie, po naszej stronie.
Wygrywają czy przegrywają? O, wygrywacie, bardzo dobrze.
Jeszcze nie uczymy się.
Bo ja miałem siostrzeńca z Gdańska, który też tam tych wszystkich właśnie takich jakichś klubach rycerskich występował. Powiedz, że zrezygnował. Zawsze przegrywał.
Niestety, pomoże ma ten pech, że...
Wystarczyło pomyśleć odważnie i z optymizmem. Szukać tej szansy, która jest, a nie płakać z powodu tej szansy, która rzekomo miała być, a się okazała iluzją. Tak jest w życiu każdego z nas. Tak jest w życiu każdej zbiorowości. Tak jest w życiu każdego miasta. Z tym, że miasta i miejscowości i ludzie dzielą się na tych, którzy patrzą z optymizmem na swoje własne życie i na to, co się dzieje wokół niego, i z pesymizmem. Jedni do tej pory mogą płakać, miał być Kuwejt, nie ma Kuwejtu. A inni mówią, nie ma ropy naftowej, są cieplice, robimy Tu w Uniejowie uzdrowisko. I jest uzdrowisko. Jest Uniejów, Zdrój czy Uniejów, Cieplice są faktem. Ciężko wypracowanym, umiejętnie wydobytą szansą, nie tylko z głębi ziemi, ale z głębi każdego z nas, każdego z Państwa. Poprzez pracę, przez odwagę, przez umiejętność zyskiwania przyjaciół i umiejętność jeszcze raz zaproszenia do trudnego już pracy, poszukiwania skarbów, także i tej pra-pra-unitki dzisiejszej Unii Europejskiej. Serdecznie gratuluję osiągnięć, serdecznie gratuluję optymizmu, który dzisiaj przynosi dobre owoce. I jestem przekonany, że za jakiś czas, jak się tutaj zjawię, to będę mógł ocenić, że te owoce są coraz piękniejsze, coraz wspanialsze i że służą coraz lepiej całej miejscowości i wszystkim, którzy tutaj przyjeżdżają. Życzę, aby w Uniejowie to osiągnięcie, jakie jest uzyskanie statusu miasta uzdrowiska, miejscowości uzdrowiskowej, a za tym idą i konkretne szanse, i konkretne pieniądze, aby mnożyło te skarby, które kiedyś gdzieś tutaj ta Unijka schowała, gdzieś kryjąc się po okolicznych bagnach. Życzę, aby były zawsze wydobywane, żeby zawsze te skarby były pomnażane z myślą o następnych pokoleniach ludzi ambitnych i ludzi nie bojących się wyzwań, takich jak tutaj w Uniejowie.